No i mamy grudzień, no i witam się z Wami, e, nie wiem czy we vlogmasie, czy nie, strach wiecie nazywać e, te vlogi vlogmasem, bo znając życie będzie to jedyny vlog w grudniu, może w porywach e, się zrobią z tego dwa vlogi, e, no bo jak wiecie pewnie, e, z racji mojego zawodu, e, ja mam grudzień e, przewalony, zwłaszcza w tym roku, kiedy zostałam sama. E, I jeszcze ta pierwsza połowa grudnia jest jako tako, więc stwierdziłam, że się do Was odezwę, bo powiedzmy, że mam trochę więcej luzu, no ale druga połowa już wiecie, od tego piętnastego, to od trzynastego soboty w zasadzie, no to już będzie grubo. Ale to jest też tak, że to jest w zasadzie tylko ten czas do Wigilii, a później już wiecie, też jest spokojniej, więc wszystko jest do przeżycia, wszystko jest do wytrzymania. Jeszcze widzę, witam się z Wami z rumieńcami na twarzy, bo i z bałaganem w kuchni jak zwykle, bo wróciłam właśnie z masażu, żeśmy się dzisiaj masowały półtorej godziny, ale to była taka, wiecie, przygotowanie do bitwy grudniowej. Jeszcze udało mi się wcisnąć w, właśnie w tym tygodniu przed Wigilią na szybki masaż rano. Tu sobie kawkę popijam, bo to już jest moja druga kawa. Dzisiaj jest właśnie, zaraz będzie południe. Dzisiaj trochę odespałam, ale wczoraj mieliśmy taką tragiczną noc, że to po prostu jeden wielki dramat. I tak pomyślałam, że dzisiaj Wam pokażę w ramach tego vlogmasa po prostu moje przedświąteczne zakupy. Zakupy, które sobie z-, zeskładowałam, które sobie kupiłam i to będzie chyba na tyle, ale Wam zaraz wszystko powiem. W międzyczasie zastanawiam się, czy nie pójść teraz szybko, nie umyć głowy, bo co prawda jeszcze będę musiała po dzieciaki wychodzić, ale wieczorem dzisiaj mamy trening z Kają i, i, i będę ich głowy później wieczorem myła, więc podejrzewam, że mi się już nie będzie chciało później tego mojej głowy ogarnąć, a no ja mam teraz w sezonie grzewczym bardzo duży problem z e, suchą skórą głowy i po prostu jeszcze jak jej nie dosuszę, to wiecie, cierpię później. A moje wieczorne e, mycie głowy to wygląda tak, że gdzieś tam na byle jak osuszę i idę spać i później rano wstaję, mam, wiecie, na tej głowie różne dziwne rzeczy. A tak pomyślałam, żeby przetestować dzisiaj, e, ponieważ chyba Wam też tego nie, nie pokazywałam, któregoś tam razu będąc w Rossmannie, kupiłam sobie tą serię właśnie Orange, pomarańczową, Macadamia Orange, czyli szampon, czyli odżywkę, proszę bardzo, i czyli olejek. I tak sobie myślę, żeby tego dzisiaj nie zużyć, ponieważ odkradłam z pracy inny taki fajny produkt, ale on jest kurczę proteinowy i już czuję, że umyłam nim za dużo razy włosy i przeproteinowałam te włosy i one się po prostu mega teraz puszą, więc muszę uszy użyć dzisiaj czegoś innego i tak pomyślałam, że będzie to dobry moment, żeby użyć sobie właśnie tego zestawu. Także dopijam kawę, yy, idę umyć tą głowę, siadam do komputera, bo mam trochę właśnie spraw takich na komputerze.
I później się do Was odezwę. Wybaczcie, ja dzisiaj będę tak wyglądać, bo mimo że siądę tak do Was, wiecie, oficjalnie i Wam pokażę, to nie będę się malować, tylko rzęsy sobie pomaluję, bo nie lubię mieć niepomalowanych rzęs, ponieważ parę dni temu na szybko sobie wcierałam retinol jeszcze w twarz, bo to wiecie, takie mm, trzeba jakoś wyglądać, nie, w salonie. I jestem na etapie złuszczania teraz. To złuszczanie jest bardzo drobnopłatkowe, może nie tak bardzo, jakbym się przybliżyła, to byście pewnie widziały, zresztą tu nawet na nosie widać. Dzisiaj już się złuszczam mniej niż wczoraj, ale stwierdziłam, że dzisiaj mam taki dzień, wiecie, że nie muszę wyglądać jak milion dolców, więc nie będę męczyć tej skóry podkładem, tylko nakładam sobie właśnie krem, krem taki dosłownie chyba, czekajcie, dzień przed nakładaniem tego retinolu rozpakowałam Pure Beauty Boxa urodzinowego i właśnie oni mieli taki krem do medycyny estetycznej i teraz sobie używam na potęgę tego kremu, bo czuję po tym retinolu, zawsze tak reagowałam na retinol i wiele osób tak reaguje, to nie jest uczulenie, że ta skóra trochę puchnie i swędzi i ona wczoraj mnie strasznie <laughs> swędziała, a wczoraj byłam w pracy, więc ym, to, to, to złuszczanie, ale wiecie, no moje klientki też wiedzą, że ja używam y, tych samych zabiegów, co robię im, więc jakby ja nie straszę y, tym złuszczaniem nikogo, mam nadzieję przynajmniej. I stwierdziłam, że dzisiaj po prostu bez sensu nakładać cokolwiek, wychodzę z domu tylko po dzieciaki, później idziemy na trening, więc nie będę po prostu męczyć tej skóry podkładem, zrobię sobie tylko rzęsy, ale na pewno będę się czuła lepiej, jak będę miała czystą głowę, także idę zająć się tymi rzeczami, które muszę zrobić i potem odezwę się do Was. No i słuchajcie, teraz Wam pokażę te moje zakupy. Nie myłam w końcu włosów. Wzięłam się za robotę i nie umyłam, ale ja czuję, że one są do mycia, nawet jak może powiedzmy nie wyglądają, no ale cóż. Słuchajcie, pokażę Wam dzisiaj, co sobie kupiłam w okresie takim przedświątecznym i na święta. I od razu Wam powiem, że szału nie ma. Znaczy, może inaczej, dla niektórych to będzie dużo, dla, w porównaniu do tego, jak kiedyś kupowałam, no to nie będzie dużo. Powiem Wam, że im dłużej w tym siedzę, wiecie, oczywiście w cudzysłowie, bo tam ten mój kanał to jest taki, yy, jaki jest, ale stwierdzam, że z każdym rokiem, że ze mnie marny influencer by był, że ja się do tego po prostu nie nadaję, bo mnie to mm, właśnie teraz wiecie, jak, nie wiem jak to powiedzieć, żeby ktoś tego nie odebrał, e, że ja to robię na siłę, że mi ktoś każe, że ja tak to ciągnę, bo są momenty po prostu takie, że chcę się do Was odezwać, tak raz na jakiś czas coś tam powiedzieć, co u mnie słychać. Natomiast widzę, że nie wiem, czy to wiek, czy wydarzenia, które miały miejsce ostatnimi latami w zasadzie, czy co, ale ja już widzę, że ten kanał Powoli obumiera. I ja nawet teraz dzisiaj, jak się do Was miałam odezwać, to się zastanawiałam, czy się na pewno odzywać, czy nie. Mam masę różnych innych rzeczy na głowie. Wiecie, mam, jakby nie chcę się dziećmi zasłaniać, ale mam dwójkę małych dzieci rok po roku, które są bardzo absorbujące z jednej strony, a z drugiej strony mm, zaczynam czuć, że wchodzę w taki etap, ech, trochę się zaczynam rozgadywać na, na tematy, ym, które może nie mają nic wspólnego właśnie z tym, że miałam się odezwać i po prostu Wam pokazać zakupy. W każdym razie ym, ja nigdy nie byłam taką matką, ym, która żyła życiem dzieci. Nie mam nic absolutnie do tego i każdy, wiecie, żyje sobie jak chce. Natomiast dla mnie ym, jakby nigdy, nigdy to nie było priorytetem i takim absolutnym sensem życia, jak znam osoby, które po prostu ten swój sens życia odnalazły w macierzyństwie, absolutnie się w tym spełniają i całe swoje życie podporządkowały pod macierzyństwo i okej, im jest z tym dobrze. Ja nigdy nie byłam takim typem, nigdy nie byłam osobą, która żyje wydarzeniami, nie wiem, z żłobka, z przedszkola yy, i tak dalej. Ale dla mnie te pierwsze lata macierzyństwa były yy, takie dość męczące, jak dla każdego, ktoś zaraz powie, pod kątem tego, że y, dzieci, które nie mówią, dzieci, które są takim w tym okresie takim niemowlęcym, no mnie to wymęczyło po prostu. Dla mnie to było bardzo absorbujące, męczące, ja się w tym kompletnie nie odnalazłam. Y, bardzo to wpłynęło na moje samopoczucie, na mój wygląd, na moje relacje z mężem, zwłaszcza, że u nas to był rok po roku. To był okres taki, który ja się cieszę, że się skończył po prostu. I nawet jak mam jakąś słabość, że myślę czasami, co by było, jakby było trzecie dziecko, to nie chce mi się po prostu przechodzić przez to wszystko jeszcze raz. W tym momencie, kiedy ja mam dzieci już, że tak się śmieję, zawsze odchowane, plus takie, wiecie, bezproblemowe, to zaczynam z nimi łapać taką głębszą relację i myślę, że mogę o tym powiedzieć śmiało. Właśnie teraz zaczynam z nimi łapać taką, wydaje mi się, mocniejszą więź, lubię z nimi spędzać czas, nie uciekam. Kiedyś faktycznie przyznaję bez bicia, że uciekałam do pracy. Uciekałam do pracy, bo męczyły mnie kolki, męczyło mnie, męczył mnie płacz, męczyło mnie właśnie to, że nie mogę się dogadać z, z tym niemowlakiem. I dla mnie, ja nigdy nie byłam też taka, że wiecie, zaglądam ludziom do wózków, że ciumciam, ciupciam do niemowlaków. Jakby ja zawsze miałam lepszą relację z takimi dziećmi już właśnie przedszkolnymi, z którymi można pogadać, które mówią fajne, śmieszne rzeczy. Właśnie gdzieś od roku, od dwóch, jakby te dzieciaki wychodzą już z tego okresu i są, uważam, takie mega fajne. Ten okres teraz się zrobił taki fajny, Boże, siedem minut mówię, a jeszcze nie zaczęłam Wam nic pokazywać. Chodzi o to, że ten czas teraz się zrobił taki fajny z nimi. Uwielbiam z nimi czas spędzać, lubię z nimi gdzieś tam jeździć i jakby też te fundusze, bo już zmierzam do końca, tak, mojej wypowiedzi, że te fundusze, czy ten, ten, te pieniądze, które sobie przeznaczałam do tej pory gdzieś tam na siebie, wolę przeznaczać na wspólne spędzanie czasu. I to jest u mnie nowość po prostu. Ja tak mówię, do tej pory nie miałam. Dlatego też nie jest mi szkoda że nie pojechałam do Krakowa, nie jest mi szkoda, że wiecie, czegoś tam nie zrobiłam, co kiedyś bym się wkurzała, że nie zrobiłam, bo wolę na przykład te pieniądze przeznaczyć na jakiś tam wspólny wyjazd, tak? I teraz jesteśmy na tym etapie, więc też po prostu tych zakupów jest mniej. Nie, nie czuję potrzeby kupowania tego wszystkiego, bo wolę odłożyć i pojechać z nimi gdzieś tam, wiecie, na, na przykład na jakiś wyjazd zimowy. Co jeszcze zauważyłam? Przytłacza mnie od jakiegoś czasu ilość ludzi, ilość mm, tych wszystkich świątecznych takich, wiecie, ja lubię ten klimat świąteczny, ale przytłaczają mnie po prostu ilość tego wszystkiego w sklepach. Przytłaczają mnie sklepy, przytłaczają mnie galerie handlowe, przytłacza mnie chodzenie po galeriach handlowych. To jest w ogóle jakaś absolutna dla mnie, wiecie, <laughs> sto osiemdziesiąt stopni się zmieniło, ale faktycznie widzę, że jak idę, bo coś muszę załatwić, to się po prostu męczę. Nie daj Boże, jak muszę iść w weekend czy wieczorem. Najlepiej lubię jechać rano, ale teraz są takie czasy, że i rano jest kupa ludzi i po prostu mnie przytłaczają kolejki, tłumy. Przytłacza mnie to, że ja w listopadzie musiałam już y, kupić jakieś tam prezenty czy dekoracje, bo potem tego nie będzie, bo produkty są wybrakowane, bo ym, półki są puste. Podobały mi się takie poduszki w Pepco, których nie kupiłam, bo stwierdziłam, że jeszcze będzie czas, że nie muszę ich kupować w połowie listopada. Pod koniec listopada już w żadnym Pepco tych poduszek nie było. I to mnie zaczęło przytłaczać, właśnie te galerie, to wszystko. Dlatego ja większe rzeczy zamówiłam przez internet. Co jeszcze muszę domówić? Raczej też przez internet. Nie chodzę już po galeriach, nie, więc dlatego też jakby te vlogmasy u mnie nie miałyby takiego, wiecie, tego klimatu świątecznego, bo ja nie chodziłabym, nie nagrywała wystaw i tak dalej, bo mi po prostu to przytłacza. Przytłacza mnie um, ten konsumpc- konsumpcjonizm, e, jaki się zrobił po prostu teraz przez święta, przed świętami. E, może to jest po prostu starość, ale naprawdę kiedyś tak nie miałam. Dobra, słuchajcie, przejdę już do mm, nagrywania. E, więc to też mówię, przekłada się na ilość rzeczy, które mam i na to, że nie byłabym dobrym influencerem i po prostu tego nie czuję, bo nie sprawiałoby mi to frajdy, nie sprawiałoby mi um, jakiejś przyjemności, wręcz przeciwnie, chyba czułabym po prostu taki przymus, że muszę to robić, a to nie o to chodzi, więc e, bardziej jestem takim influenc- influencerem, to ja nigdy nie byłam i nie jestem takim właśnie ala youtuberem domowym i yy, wolę Wam nagrać ładny krajobraz niż po prostu wystawę w sklepie. No nie wiem, może to słuchajcie, naprawdę starość, ale tak mi się zrobiło. Dobrze. E, także taki e, bardzo długi wstęp e, tego właśnie, jak, dlaczego ten kanał tak wygląda i dlaczego po prostu się nie rozwijam w tym temacie, bo e, nie chcę z tego całkiem rezygnować, mam takie myśli, e, więc to u mnie tak skacze, ale po prostu e, jakby nie czuję się w tym, to się mega zmieniło, nie czuję się po prostu w tym Wiecie, także, że chciałabym w tym kierunku tak iść jakoś bardziej. No, także ym, nie wiem, od czego zacząć. Zacznę może od świec, słuchajcie, bo myślałam, czy nie nagrać oddzielnego takiego, wiecie, haulu zakupowego, świecowego jak zawsze, ale raczej więcej tych świec nie zamierzam ym, zamawiać niż to, co mam, więc nie bardzo miałabym wam co pokazać. A słuchajcie, pierwszą świecą, którą kupiłam, bo będą trzy, to jest świeca w ogóle w, z Lidla. Świeca, która teraz jest na promocji, nie wiem, jak wrzucę film, czy ona jeszcze będzie. Są dwie chyba świece, bo druga ma taki bardziej piankowy zapach, taki wiecie, marshmallow, takie przydymione. To jest piękny zapach. To jest, słuchajcie, zapach typowo świąteczny, choinkowy, ale z nutą słodkiego. Zapach, który mi się kojarzy bardzo z taką zieloną świecą, którą Wam kiedyś, kiedyś pokazywałam, Village Candle. Tam był cyprus i coś tam z taką mega świąteczną etykietą. To jest gdzieś w moim filmie na pewno ze świecami. To jest identyczny zapach, identyczny kolor. Pierwszy raz wzięłam Yankee Candle z Lidla i nie wiem, oprócz ceny, czym one się różnią. To są te same Yankee, co są w Rossmannie, bo one mają bardzo podobne etykiety, <clears throat> ale w Rossmannie są inne w tym roku. Widziałam właśnie, był taki czerwony zapach, który mi się też podobał, tylko już też oczywiście widziałam go, wiecie, w listopadzie. Bardzo fajna, przyjemna, więc będę sobie palić. Jedną jeszcze chciałabym kupić właśnie z Village Candle, bo przypomniało mi się o tej firmie. Tam jest taka świeca biała, w sensie te takie, wiecie, białe zapachy z nutą mandarynki, więc <clears throat> przepraszam, coś mnie, coś mnie suszy, więc się muszę wspomagać herbatą. Więc to jest też świeca, którą być może sobie jeszcze dokupię właśnie do swojej kolekcji. No i słuchajcie, weszłam sobie przypadkiem na stronę Bath and Body Works, były akurat promocje na świece i duże świece były za sześćdziesiąt, a małe były za czterdzieści. I ja oczywiście, wiecie, w koszyk władowałam za trzy duże świece, a później stwierdziłam, że e, kto to będzie palił, że ja znowu, wiecie, ta ilość, takie zaczęło się budzić we mnie te takie zwierzę lat wcześniejszych, kiedy po prostu e, bardzo dużo kupowałam tych świątecznych rzeczy. No i ochłonęłam, na drugi dzień weszłam sobie na stronę jeszcze raz i wyciągnęłam te świece ze słoika, z, ze słoika, z koszyka i słuchajcie, wzięłam sobie dwie małe świece. Stwierdziłam, że świece Bath and Body Works są bardzo intensywne w zapachu. Ja ich nie mogę długo palić, bo mnie po prostu ten zapach męczy. I stwierdziłam, że jednak lepiej wezmę małe świece, może one będą mniej intensywne i też jest co tutaj wypalać, więc myślę, że mam dużo takich świec, które gdzieś tam, wiecie, już stoją długo i się zastanawiam, czy one się jeszcze nadają do palenia. I chyba chcę teraz faktycznie, jak już mam kupować świece, to takie po prostu palić na bieżąco. Więc tu jest, ym, mogłam się przygotować, ale tu chyba są z tyłu, nie. Bo mogłam się przygotować, jeżeli chodzi o te zapachy, nie?
A jest. To jest lawenda yy, i jest właśnie, wiecie, to świeże zimowe powietrze, słodka lawenda yy, i coś tam z, z, yy, z kocykiem. No i taka bardzo świeża. Trochę pod męską podjeżdża i drugą też wzięłam sobie właśnie taką świeżą, to jest Frozen Lake. I tutaj mamy, e, mamy znowu lawendę, eukaliptus e, i juniper berries, e, juniper... No nie przypomnę sobie teraz, co to jest juniper, ale to są te takie właśnie święta, zawsze w tych świątecznych świecach jest. Nie wiem, czy to nie jest o to. Takie te małe, bo to nie jest jemioła, nie? Tylko właśnie, nie wiem, nie będę zgadywać. O, to jest mój zapach. Chociaż teraz też powiem Wam, że te wszystkie zimowe Bath and Body Works od jakiegoś czasu idą mi w męskie. E, także ten jest taki jeszcze świeższy, taki typowo zimowy. No i właśnie jeszcze myślę o tamtej białej świecy. E, dwa e, sobie kupiłam, e, wiecie, świąteczne żele do kąpieli, żeby się czuć już tak świąteczno, w sensie pod prysznic, e, z Isany. E, zrobiłam sobie też zamówienie z Sephory, bardzo takie małe, bo mm, nie wiem e, czemu. E, już nie, nie widziałam w tym roku świątecznych palet, takich właśnie jak zawsze z Too Faced na przykład były takie ładne świąteczne palety, które, na które po prostu wydawałam pieniądze. I w tym roku nie było tych, nie, jakby nie widziałam w ogóle tych palet, w ogóle takiej kolekcji tych kosmetyków świątecznych z Too Faced. Mało tego, nie widziałam też na stronie Too Faced, więc nie wiem, czy oni już tego po prostu nie produkują. No i stwierdziłam, że też nie będę brała, wiecie, oczami, tylko co mi się faktycznie przyda i co będę używać. Także zamówiłam sobie, patrzę, czy tu coś jeszcze z Sephory, puder. Wzięłam teraz na test ten, bo ja zawsze kupowałam ten podkład mineralny, teraz wzięłam ten. Będę sobie testować. Wzięłam sobie fixer do przetestowania ich. Wzięłam sobie podkład Sephorowy, ale malutki on jest też, bo mam dużo podkładów, chcę po prostu zużyć to, co mam i um, sobie wzięłam ten. I wzięłam sobie jeszcze taką maskarkę małą z Sephory. E, a tu jeszcze jakieś próbki Huda Beauty. Proszę bardzo. E, także tak to wygląda. Dłużej było, więcej było gadania niż pokazywania, nie? Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o e, właśnie mm, mój e, zakup z Sephory. No i tutaj, słuchajcie, w Yves Rocher byłam e, i się zakochałam w tym zapachu, ponieważ e, ja zawsze idę, zawsze do Yves Rocher idę i muszę powąchać te świąteczne, wiecie, zapachy. No i zdecydowałam się na cały zestaw, co byłam zaskoczona sama, bo Może po kolei. Zapach jest tak piękny, że zdecydowałam się na zapach, na zapach, na zestaw, ponieważ e, chciałam kupić tylko żel pod prysznic, ale mm, spróbowałam sobie na rękę tego mleczka. I on ma tak super konsystencję, ja nie lubię absolutnie balsamów do ciała, ale to mleczko ma tak fajną konsystencję, że stwierdziłam, że biorę. A w zestawie był, było taniej żel, balsam i jeszcze taki mały kremik do rąk. I ten zapach mnie użył, urzekł w tym roku, czyli z Yves Rocher właśnie ten mandarynkowy. Ten drugi był taki za słodki, a ten jest po prostu przepiękny, mega świąteczny, mega, mega. Bardzo mi się podoba, bardzo Wam polecam, jeżeli macie Yves Rocher, to absolutnie idźcie i powąchajcie właśnie tą mandarynkową serię. Kupiłam sobie cały zestaw i dostałam jeszcze, bo ja zawsze chodzę z tą, wiecie, ulotką, dostałam jeszcze krem do twarzy jakiś i tutaj jeszcze dała mi pani próbki takiej, nie wiem na ile to jest nowa seria ta z witaminą C. Ja bardzo długo nie byłam w Yves Rocher, więc dla mnie to jest nowa seria. No i słuchajcie, pokażę Wam w zasadzie jeszcze tylko dwie rzeczy, ale jed-, na jednej się skupimy, bo słuchajcie, ze wszystkich kalendarzy adwentowych zdecydowałam się na ten z Isany i też mały fuck up, bo ja go kupiłam, a za parę dni się okazało, że był w promocji za sześćdziesiąt dziewięć złotych. I ja właśnie sobie kupiłam ten z piramidkami, bo byłam ciekawa, chciałam przetestować. Tutaj z dwadzieścia cztery piramidki są i wydaje mi się, że one są po prostu podwójne, bo jest dwanaście z tyłu zapachów. Ja oczywiście nie będę otwierać tego każdego dnia, tylko zaraz to otworzę i podzielę się po prostu tymi piramidkami z siostrą, bo tu są właśnie po dwa zapachy, zapachy, no i jakby po dwa rodzaje i ja lubię te piramidki z olejem arganowym. Co prawda one nie robią z moich włosów jakiegoś tam, wiecie, mega cuda, ale są spoko, dają radę raz na jakiś czas, plus um, jak na przykład gdzieś wyjeżdżamy, tak, to są w ogóle super, bo ja sobie wtedy pakuję i mam maskę do włosów. Także myślę, że po prostu podzielę się tym, um, podzielę się po prostu tym kalendarzem z siostrą i w zasadzie to był jedyny taki, wiecie, kalendarz adwentowy, który mi się w Rossmannie spodobał. I słuchajcie, drugi i ostatni kalendarz, o Jezu, który mam, to jest kalendarz z Pure Beauty. Załapałam się na kalendarz z Pure Beauty, bo to jest, wiecie, z tymi kalendarzami to jest tak, że kto pierwszy, ten lepszy. A akurat ten kalendarz, oni jakoś tak puszczają sprzedaż tak samo boksów yy, tych, yy, jak ktoś się nie załapał w subskrypcji, to oni puszczają gdzieś, wiecie, tak w środku dnia. Ja akurat tego dnia miałam chyba wolne. Yy, I udało mi się po prostu załapać. Tam yy, ludzie się, dziewczyny głównie, absolutnie się burzą pod y, postami, że nie da się po prostu upolować tych pudełek czy, czy właśnie mm, kalendarza, e, że jest wtedy zwarcie na stronie i tak dalej, i tak dalej. E, no i się udało. Ja stwierdziłam, że jak mi się uda, to mi się uda, jak mi się nie uda, to mi się nie uda.
I proszę bardzo, tak właśnie zamierzam spędzić swój czas przedświąteczny w tym roku. Y, oczywiście trochę się będę ruszać, żeby nie było, ale y, wiecie, kabel, Netflix, kocyk y, i mm, będę nadrabiać po prostu zaległości. Trochę fajnych filmów, wydaje mi się, że są fajne. Trochę filmów takich przedświątecznych się pojawiło w y, propozycji Netflix. Ja chyba jeszcze z tamtego roku w ogóle mam jakieś filmy, których nie oglądałam. I po prostu będę sobie oglądać. No i w ogóle widziałam, że chyba piętnastego grudnia ma wejść na polski Netflix Hunting Wives. Bardzo mnie ciekawi ten serial. E, widziałam wiele e, takich spoilerów gdzieś tam, wiecie, na rolkach na Facebooku e, i bardzo chciałam go obejrzeć. Oczywiście była informacja, że go nie będzie w Polsce i tak dalej, i tak dalej. Do wczoraj chyba mi śmignęło na Netflixie, że będzie w Polsce od piętnastego grudnia, także to sobie dodam na pewno do listy moich rzeczy do obejrzenia. Zobaczcie, jaki uroczy kocyk w ogóle w Pepco sobie kupiłam. Tu mam też poduchy. Poduchy jeszcze do mnie idą, idą z Temu, więc nie wiem, mam nadzieję, że dojdą przed świętami. I tu jeszcze mam taką, o, też z, właśnie z Pepco. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o moje plany. Tak jak Wam mówiłam w tej pierwszej części, tam trochę się rozgadałam, ale ciężko jest tak powiedzieć o wszystkim naraz, w, wiecie, w pięć minut. Więc tak, taki mam plan na grudzień w tym roku, bez galerii, na spokojnie. Naprawdę kompletnie nie mam ochoty chodzić po galeriach. Czy może się jeszcze na chwilę pokażę. Nie mam kompletnie ochoty chodzić po galeriach, nie czuję potrzeby. W ogóle mam wrażenie, że naprawdę te ostatnie lata czy miesiące zaczynam już wchodzić w taki etap, nie chcę powiedzieć starości, ale widzę takie, wiecie, różnice, że na przykład przestają mi sprawiać właśnie przyjemność rzeczy, które kiedyś mi sprawiały przyjemność i myślę, że jeszcze jakiś czas po prostu ciągnęłam te rzeczy ze sobą, bardziej z takiego, z takiego sentymentu, że jak to, nie będę już tego robić, jak mi przecież to sprawia przyjemność. No ale y, okazuje się, że nie, że właśnie często jest to jakaś tam y, jeszcze przyjemność z przeszłości. Ja tak walę takimi ogólnikami, mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. Ale faktycznie przychodzi taki czas, że czujecie, że nie musicie, że nie, jak nie chcecie, to nie musicie czegoś robić. Oczywiście nie ze wszystkim tak jest, ale y, mniej się przejmujecie. Ja na przykład widzę, że mniej przejmuję się opinią innych, mniej przejmuję się, y, co sobie ktoś pomyśli. Nie mam ochoty czegoś robić, to tego po prostu nie robię i to przyszło z wiekiem, to przyszło z czasem. Ja się bardzo cieszę, bo ja kiedyś Wam chyba też mówiłam, że w związku z różnymi moimi wydarzeniami z przeszłości wiele lat byłam bardzo taka, dalej trochę jestem, ale byłam bardzo wiele lat taka, wiecie, że zawsze swoje na ostatnim miejscu, zawsze pod kogoś, zawsze żeby komuś było dobrze, żeby ktoś nie miał problemu. Bardzo się przejmowałam tym, co inni myślą, żeby ktoś za bardzo, żeby ktoś się nie mścił, więc ja gdzieś tam zawsze, wiecie, cicho w kącie siedziałam i Zaczynam trochę właśnie w różnych sytuacjach życiowych zauważyć, że zaczynam się po prostu tym mniej przejmować i mniej mi obchodzi, czy komuś się podoba, czy komuś się nie podoba, czy ktoś mnie będzie lubił, czy mnie ktoś nie będzie lubił. To może przychodzić czasem po prostu. Nie chcę, żeby to zabrzmiało tak, że wiecie, mam teraz wywalone na wszystko, ale mocno się to zmieniło. I właśnie też widzę, że jestem na etapie weryfikowania, co z takich aktywności poza pracą sprawia mi przyjemność, a co nie.
Zobaczcie, co mi się zrobiło na głowie. Masakra, co? E, umyłam tym e, zestawem pomarańczowym z Isany i użyłam tego i dopiero jak tego użyłam, to zaczęłam czytać opinię, że to właśnie podobno robi właśnie kluchy z włosów, no i jestem przykładem, że robi. Zobaczcie, co ma być. Umyłam wczoraj wieczorem. Normalnie jak mokra włoszka. To jest tłuste. Tak jakbym sobie naolejowała włosy i nie zmyła tego. Dramat. Muszę myć włosy jeszcze raz. Ogólnie szampon i maska spoko. Ale bardzo ładny zapach, ale w ogóle serum masakra. Nie, nie polecam, nie kupujcie i nie dziwię się, że ma takie opinie. Jezu, wyglądam po prostu jakbym naolejowała włosy na noc. Mam nadzieję, że to się łatwo i ładnie teraz zmyje. Także idę myć włosy znowu.
No i słuchajcie, dojechało jeszcze to pudełeczko z Blissim, którym Wam chyba mówiłam. W ogóle ono jest takie malutkie, ja myślałam, że to będzie większe, a to jest po prostu taki drobiazg, że jak ja to wyciągałam z paczkomatu, to nie wiedziałam, co to jest. Nie spodziewałam się, że to będzie właśnie to. Puszka bardzo urocza, fajna, pewnie dam ją... Czekajcie, może sobie spróbuję jeszcze tutaj trochę... O, tak będzie lepiej, podświetlić. Puszka pewnie trafi w ręce Kai. I zaczęłam sobie tak, wiecie, z ciekawości sprawdzać to, tą zawartość. Bo tutaj nie ma informacji, tylko możecie sobie sprawdzić na stronie na przykład. I tak, w tej edycji za dziewięćdziesiąt złotych było. Był taki żel krem do twarzy, do cery takiej tłustej i mieszanej, więc super. Uwielbiam takie rzeczy i na pewno będę to testować, bo mam, e, znaczy testować, no będę tego używać. Mam cerę właśnie tłustą, mieszaną, także jeżeli się okaże taką fajną, lekką konsystencję, to na pewno się zużyje. E, był lakier do paznokci, który przekażę mojemu dziecku, albo pewnie też go będę używała na stopy, bo jest taki benzynowo-złoty, ale jak widać, e, nie będę robić zbliżeń, <laughs> ale bo już mam taką, wiecie, hybrydę do robienia, ale ja na, na rękach używam, czy nakładam cały czas hybrydę, więc to podejrzewam, że zużyjemy po prostu z Kają. Pozwalam jej czasami malować jakieś, wiecie, święta, nie święta, wakacje, a akurat chciała złoty, więc się przyda.
E, nie pamiętam wartości tych produktów, sprawdzałam, ale e, chyba krem koło siedemdziesięciu złotych. Tutaj mam takie kropelki, one też kosztowały chyba z dwadzieścia dolarów. Nie wiem, czy dobrze kojarzę, to też coś koło setki. I to są takie e, mm, kropelki, które można używać właśnie jako rozświetlacz do twarzy, do podkładu, do kremu. E, to takie rzeczy, ym, nie wiem, czy tu jest data ważności, jest dwa tysiące siódmy, co tam jest z tyłu? E, nie, to chyba nie jest data ważności. E, ale pewnie może to postać do lata, bo raczej ja takie rzeczy używam w lecie, ale lubię takie rzeczy, także jakoś tam będę próbowała to sobie mm, wykorzystać. E, Róż Start, także super, bo oni mają fajne róże, bardzo ładne kolory, bardzo fajnie, bo ja akurat e, róży mam bardzo mało, robiłam sobie porządki gdzieś tam w e, swoich kosmetykach i mało mam kosmetyków, które się nadają do użytkowania. I jeszcze następna paleta, e, też taka malutka jak właśnie z Pure Beauty była, czy tamta jest większa, ale taka wiecie, z tych mniejszych. E, też nie znam firmy, ale też widziałam, że e, koło chyba dwudziestu dolców wchodzą e, te palety. E, I stwierdziłam, że jak mam te dwie paletki, to w-, odpuszczę sobie przynajmniej w grudniu teraz kupowanie jakiejś palety na siłę. Zobaczymy, w styczniu pewnie będzie jakieś, wiecie, wietrzenie magazynów i tak dalej. Także, e, fajny, ciekawy produkt. E, nie mówię, że wchodzę w jakąś taką, wiecie, subskrypcję długą, natomiast być może sobie kupię jeszcze jedno pudełko, bo, e, w podobnym stylu pudełko, pudełka są teraz chyba jeszcze Goodie Box się nazywa. E, I, ym, tam też są takie właśnie niszowe produkty i to było fajne właśnie, w tej, fajny zamysł w tych produktach, w tych pudełkach, bo że właśnie można było sobie potestować jakieś takie inne niszowe produkty. Dobrze, i ja się tym świątecznym akcentem z Wami żegnam. Kończę tego pierwszego pseudo-vlogmasa. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Pa, pa!